Dzisiejszy dzień był pod znakiem eventów. Najpierw wybrałam się na event Werony i uwaga, Paese. Nareszcie wiem, jak się <laughs> wymawia prawidłowo tą firmę. Nie wiem dlaczego zakułam sobie w głowie, że to jest amerykańska firma i uwaga, okazuje się, że jest to polska. Ale to pewnie dlatego, że osiągnęli gigantyczny sukces i nie wiem, jakoś tak kojarzę, że zawsze te amerykańskie firmy odnoszą gigantyczne sukcesy, a tutaj czas do, docenić nasze polskie. Werona też jest polską firmą. Połączyli siły, była nowa ambasadorka Kasia, którą uwielbiam. Miałyśmy okazję razem współpracować i została twarzą Paese. Proszę bardzo, widzicie, jak ona już wychodzi. Babcia, co chcecie do Łodzi? Bazylię, miętę czy trawę cytrynową? Miętę. Miętę, dobra. <laughs> Wróciłam do domu i czekała paczka dla Leosia. Nareszcie przyszło jego nowe krzesełko. Słuchajcie, tamto służyło nam naprawdę świetnie, ale Leoś już jest za duży i gdy jest rozszerzanie diety i jest rzucanie jedzeniem, musi być krzesełko, które nie jest materiałowe i łatwe do czyszczenia. I przyszło takie od Cybexa i słuchajcie, jest cudowne. Ta wkładka ją się wyjmuje. To jest w ogóle krzesełko cztery w jednym. <laughs> Szkoda, że tak późno się skumałam, że Lemo jest świetne, bo jeszcze był taki bujaczek no i można było to tutaj, ale to, do, to tylko do szóstego miesiąca życia. Więc teraz jesteśmy na fazie numer dwa. Później będzie faza numer trzy. No i później służy jako po prostu krzesło, więc jest cztery w jednym. Turbo łatwe w montażu. Nie wiem, z dziesięć minut to zajęło.